Siemka wszystkim, z tej strony GrupaWHD.
Siema.
E, I teraz taki krótki audiolog, co się będzie działo na naszym kanale. Mieliśmy długą przerwę, więc y, teraz zaczynamy nowo. I y, co? Wróciliśmy do tego kanału, nie?
No.
Bo już mieliśmy tam liczbę subów sześć. E, ale wróciliśmy tutaj i będziemy teraz robić. Przeczytaj drugi tak.
A więc tak, drugi?
No.
To, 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 to?
Tak.
E, dobra, będziemy robić grafę na zamówienie.
Jak i inne intra, inne backgroundy, layouty partnerskie i zwykłe.
Awatary.
No właśnie. E, to wystarczy napisać na P W. Na razie nie mam żadnych wymogów dotyczących subskrypcji, może być nawet dwóch. E, <clears throat> co tam dalej? I będziemy nagrywać różne tutoriale, let's playe i inne takie tego typu rzeczy.
No.
No to... Nie wiem, coś jeszcze?
E, tak, założyliśmy Facebooka i w jeden dzień dobiliśmy do stu czterech tych lajków.
O właśnie, dokładnie. Zaraz sprawdzimy dokładnie i wam powiemy.
Chwila, chwila.
E, dokładnie jest sto osiem lajków.
O, sto osiem. E, tak, jesteśmy bardzo zaskoczeni. W jeden dzień to bardzo duża suma.
Bardzo miłe. E, I w sumie fajnie.
I żeby, no, i żeby tak było jeszcze z subami.
No dokładnie. Pewnie po, połowa z ludzi z Facebooka nie ma, a, nie ma YouTube, ale to tam.
No, to co by tu więcej gadać?
No to czekuj, oczekujcie naszych kolejnych filmów. I
I?
do zobaczenia.